Więc tak. Eee, co my tu mamy? Jesteśmy na dole, jest ciemno, jest R T X-owo, jest spoko. Już nie muszę udawać, że mi się podoba. Czy wciągnąłem się w to? No to jest, kurczę, zawsze najgorsze jest to, że dojdę do momentu, w którym wykopię sobie jakiś korytarz i tyle. Nietoperze coś robią w tej grze? Co jak mu znowu zjem? Nie, bo mu gotuję teraz wołowinę. Już mu zjadłem ten, wszystkie... Ee, jak to się nazywało? Żo wątróbki. Znaczy, to dla psa to ten, to jest żadna różnica chyba, nie? To jest ta sama wątróbka co dla człowieka. Ale dobra była. Żeby nie spalić mięsa dla psa. Ja przeważnie gotuję na wodzie. Od jutra na parze może będę gotował. To coś się dzieje? Nie. Że wołowina dla psa? No najlepsza, nie? A co Luna? No bo na karmie leci. Może tylko cielęcina. Nie było cielęciny. Okej, surowiec jest. Że drogi? Eee, tańszy niż karmy. I na stówę bardziej służy zwierzakowi. Pies kapturzysty choruje. Na co? Co mu tam? Eee. Zaraz, mam jeszcze jeden ten, tylko potrzebowałem schodów. Dioryt, Andezyt, Brooks. Okej, mi się wydaje, że styknie. Ważne też będzie posiadanie świecidełek. I chyba niestety w tym momencie skończy mi się drewno. Nie, jeszcze zostaną dwie jednostki giga drewna. Tak, a tu można coś spalić.
Że Kuki mówi, że dwanaście kilo karmy kosztuje dwieście złotych. Tak, tylko mój miał problemy po karmach. Więc ten... Plus ja lubię pojeść, rozumiem, że pies też lubi pojeść. Więc czemu nie mam mieć czegoś z życia? Wołowinę lubi. Kuki też ma psa o imieniu Luna. Luna to jest najpopularniejsze, to jest jakim jest Sebastian dla dresów. Tak, Luna jest tym imieniem dla psów. Okej. Żeby dawać mu pizzę. On by chciał, tylko pies nie może pizzy. Kurwa. Niestety. Z radością byśmy jedli razem pizzę, ale no. Drożdżowe ciasta źle robią zwierzęciu. I że oko pająka się przydaje do alchemii. A to jest oko pająka, nawet nie wiedziałem. Eee, aha, no to w sumie tak. Minecraft Ridecraft. To jest strasznie dobry zmulacz, ale czy to ma sens? Natomiast mam kilka ciekawostek zaraz. Mam tak, grę od Piotra Gnypa. A nie spodziewam się tam niczego. Raczej to będzie jakieś nudziarstwo hipsterskie. Natomiast to jest ciekawych potencjalnie rzeczy. Aha, i musimy gdzieś generację żywności odpalić tutaj. Z ciekawych potencjalnie jest ta gra na tego całego Epic Games Store'a. Au. Czyli klon cywilizacji. Ma ładną grafikę, więc dlatego pewnie ich Sweeney wziął. A to oko tego dziada to sru. Żeby dawać Mine Assembly. Nie wiem, czy muszę kończyć, czy to tak już siedzę tylko... Aha, myślę, wydawało mi się, że coś fajnego będzie, ale to nie jest nic fajnego niestety. Zwykły dirt paskudny. Natomiast to jest super, bo to nie zmienia charakteru gry, tego pixelartowego. Natomiast ekstra wygląda po prostu... No to oświetlenie robi, dodaje plastyczności. Wołowina trzydzieści za kilogram. Że karma dwadzieścia za kilogram.
Że kilka kraks w Mine Assembly. Że troszkę się rozczarowałem w Mine Assembly tym, że tam jest kiepsko z tym, e, co tam mi się nie podobało, z tą aerodynamiką. A z ciekawości śledziłem, są jakieś gry, które aerodynamikę robią dobrze. I obawiam się, że z tym będzie słabo. To jest ciężki temat. Okej. To jest Bugenstein. Coś podobnego działo się w tym całym... Jak to się nazywało? Eee, w tej wersji z shaderami chyba. O. Tak, tam też były takie śmieszne, podobne jaja. Czy daję psu ryż? Daję mu jako zapychacz. Tak, ale z chęcią wysłucham mądrego. Wszyscy mówią, żeby dać tam jakieś... Jak jest jedna trzecia mięsa, jedna... Czy dajemy mu jedną drugą mięsa, jedną czwartą ryżu, jedną czwartą warzyw. Czyli dostaje tego ryżu siedemdziesiąt pięć gramów. Czy będę ogrywał symulator Microsoftowy od lotu? Z chęcią. Tylko aż takim pasjonatem nie jestem. Te błyski są przerażające. Czym się różni wersja od tamtej? Ta tutaj? Inny algorytm, ten ray trace. Muszę, muszę do, doczytać do końca, czym się różni ray tracing od path tracingu. Rudy mówi, że labladory lubią ryż. Nie no, labladory chyba wszystko lubią jeść, nie? Jest coś, czego labrador nie zje? Bo jak znajomi mają labradora, tylko słyszę, że są u lekarza, bo coś zeżarł. Mój pies nie lubi jeść. <laughs> Czemu takie duże żółwie? Nie wiem, ustawiłem domyślnie, myślałem, że to z poziomu dziewięćdziesiąt. Ale dla mnie to okej. Lubiłem Alien versus Predator, chociaż to zawsze była trauma. I to jest to. To jest to, z czym mi się kojarzy Minecraft. Wchodzę po tych schodach, zostawiam te rzeczy, schodzę po tych schodach. I to jest tyle. To jest Minecraft the Game dla mnie. Z czym mi się kojarzy Minecraft z tym? Czy mam joystick? Mam Hotasa. Teraz coś tu śmierdzi. No, że facet to ma kota, który też wszystko wpierdziela. Nie no, zwierzęta żrą. Nie.
Okej, te błyski. Ciekawe, jaka jest natura tych błysków. Jak to było? Promieniowanie Czerenkowa? Nie? Wprowadzili atom. Wiem, że atom był na modach chyba w Minecrafcie, ale... Od kogo bierze mięso dla psa? Od pana Lidla. <laughs> Ale nie, mam, będę sprawdzał jakichś lokalnych teraz rzeźników. Czerniakowa. Strasznie się podoba to ciepłe światło. To jest przyjemne and kojące. Że iskry są od kilofa. No nie ma ich chyba, kiedy jesteśmy doświetleni. One się pojawiają w momencie, gdy jesteśmy w tym piekle. Tak, Heinrich Lidl. Tam to jest Krzysztof, Mateusz, że perełka jest popularniejsza, to prawda. Adam, Krzysztof i K C, czy tam K C. Tak, dzień dobry wszystkim też na Facebooku. Czy Westworld? O Jezu, Westworld. To jest super temat. Trzeci sezon Westworldu to nie jest, że obniżył poziom. Tylko już wychodzi, nie, nie wiem, ciekawe co tam się stało. Mi się wydaje, że mają jakieś też cięcia budżetowe. O, jestem na bieżąco z Westworldem, e, Saulem i tak dalej. No Westworld dla mnie już nie stanowi żadnej wartości. W sensie mi się to już ciężko ogląda. Westworld był fajny, jak nie było wiadomo, co się dzieje w świecie poza Westworldem. To było super. Tam ludzie w pierwszym sezonie, jak to się oglądało, i tam ludzie myśleli, że ten Westworld musi być gdzieś na innej planecie, bo to jest niemożliwe, żeby na przykład mieć jakąś wyspę, gdzie nie ma... Bo na Westworldzie było, wszystko, było kontrolowane wszystkie organizmy żyjące. No i to jest niemożliwe, że zawsze wlezą jakieś gówno ptaki, coś takiego. Więc były teorie fanów, że pewnie Westworld jest na innej planecie. Było spoko. Więc dopóki nie pokazywali prawdziwego świata, było ekstra. W dwójce wyszło, że ta fabuła jest ogólnie głupia, bo wyszły nolanizmy. Jedynka była super jako zamknięty sezon. Tam było mnóstwo głupot. Sceny akcji były debilne w większości wypadków, bo te na Dzikim Zachodzie przez to, że miały rytm R D R-owy, były spoko. Tak? W sensie, że takie, takie dziko zachodowe, nie było C K M-ów ani nic takiego. Albo inaczej, C K M-y były, ale nie było broni szybkostrzelnej. Więc ten rytm był wolny i jakoś dało, sprawiało to wiarygodne wrażenie i to było wiadomo, wszystko park zabaw dla dzieci. Ale kiedy już w dwójce wyszło, że jest ogólnie tam koncepcja tego, że roboty dobre, ludzie źli, To było już ciężkie, natomiast to, co zrobili w trójce, ten świat się tak nie trzyma kupy, że to jest ciężkie. A zawsze mają furtki, że mogą powiedzieć, że to wszystko jest symulacja w symulacji, w symulacji. Ogólnie ee. I sceny akcji są koszmarne w tej trójce. Tak, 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 mówię, na końcu się okaże, że jesteśmy w symulacji z dupy. A no to już jest bez sensu. To czemu to służy? Nie, nie wiem, nie wiem, o co tam chodzi tak naprawdę w tym momencie. Już cała intryga jest bez sensu po prostu. O, to jest mój problem z Westworldem sezonem trzecim. Co tam tak świeci? Co? <laughs> Jezu, był taki któraś kreskówka, albo z Donaldem, albo z Duffym, że jakieś światło się pojawiało w nocy. Że jak trafię na lawę, to wyleje się i spali. Mam, zawsze mogę uciec w górę przecież. Czy jutro krokiet? Tak, raczej tak. Że są spoilery z serialu? Nie, nie bardzo. Zaraz, mamy jeszcze narzędzie jedno. A jest upscale teraz z D L S S. Tylko w sumie do czego on upscaluje, z czego? Że jedzenie. A, tak. Okej, czy mamy jak wrócić? Mamy zwykły kilof dla dziecka. Nie, więc ten trzeci sezon to jest ogólnie... To jest cały czas w dużej mierze dobrze zrobione. Zdjęcia są spoko, aktorów wzięli bardzo okej. Ale o Boże. Oglądam tak tylko, żeby zobaczyć, co tam się podzieje. Plus oni się bawią w te analogie. I to znowu... Nie, szkoda gadać. Okay, to zatankujmy jedzenie. Mm. Narzędzi brak. Ja już się do drewna nie wrócę raczej. Ej, do kamienia. Czy opowieści podręcznej oglądałem? Nie. Czy będzie jakiś gość na krokiecie? Nie, bo nikt nikogo nie zapraszał. Nie ma jeszcze starego krokietu w ogóle chyba wrzuconego. I to nie jest moja wina, jak coś. No, często była moja wina, a tym razem to nie jest moja wina.
Że dużo osób ma Residenta. A tak, Residenta trzeba będzie skończyć. Dobra, która jest? Już dwadzieścia. Jeszcze dziesięć minut zmykam gotować. Czy widziałem dom z papieru? Nie. O, siedzę teraz, siedzę teraz głównie na Saulu i Westworldzie. Saul bardzo fajny. Aha, śmieszne odgłosy są. Aha. Analiza. Hmm. Tak więc widzicie, że teraz będzie już finał. No został... Aha, bo nie, nie widziałem odcinka z tego tygodnia, bo w poniedziałki wchodzą, nie? To dobrze, to muszę sobie nadrobić. Co tam, to wyszedł, wrócił ten temat tych kółek do Maca Pro? To jest zajebiste. I one jeszcze chyba nie mogą ten, e, bo są jakieś nowe kółka. Bo były te jaja, że kółka do jednego z tych Maców Pro nie da się ich ustawić w... E, zablokować. No i sobie Maci Pro jeżdżą. A, na Netflixie wchodzą w piątek, dobra. Okej. No tam bym zlazł. E? Minecraft jest tak śmieszny. A za tą dziurą warto by było iść w sumie. A, tylko włączyłem cheaty. Eee... Sorry, przepraszam. Się nie chce po jedzenie chodzić. Pasowałoby tu zejść tymczasem.
Że kto to kupi? Nie, nie śledzę Apple'a. Ciekawy był natomiast ten nowy iPhone. On ma chyba za pół godziny wejść do przedsprzedaży. Kurczę, jeśli to będzie w miarę... Jeśli nie będzie miał jakiś... Oho. Jasno. Dobra, lawa. Jesteśmy w fajnym miejscu. Wodę słychać też. Super. Jeszcze raz, przełączmy się na chwilę na widok. No to ma swój urok, ten bieda widok, muszę przyznać. Ale... To jest mega. Że ma śmieszną baterię. Zaraz zobaczmy w takim razie. Okej. O, a tak więc Minecraft. Już czuję, że pasowałoby niestety klawiatura and mysz. Eee. Giń. Tak, tekstury są normalne. Oświetlenie. To w sumie dużo gorzej niż normalny Minecraft nie wygląda. Czy dużo lepiej? Deszcz jest pro... problemem. Że od Molek Syntez nie będą ten, ale Molek Syntez w dużej mierze tam gdzieś sobie doszedłem już. Więc luz. Jak ten Minecraft z Patronite'a? Nie wiem, nie mam zamiaru płacić za kurcze shadery, więc Minecraft z Patronite'a mnie średnio interesuje. Pewnie robi sobie te shadery. Nie czaję, czemu to się nazywało w ogóle ten ray tracing, nie wiem, co to miało wspólnego. Mówię o tym, tym. Oho. Ale podobne są zjawiska, jak te błyski. A, to są też skała. Co to? To są jakieś nowe kamycory, nie? Szmaragd. Do czego to służy? Co się z tym robi? Nie wiem. I to jest dobre, w sumie to jest dużo do odkrycia w tej grze. Co buduje schody do piekła jak zawsze. Zejść na niski poziom i tam rozpocząć swoją smutną egzystencję.
Najpierw zbiera się materiały na schody do piekła, a potem się robi wieżę do nieba i to jest, to, to jest Minecraft w moim świecie. Czy tym się handluje z wieśniakami w wioskach? Dziękuję. Oho. Cztery ostatnie schody. Tak, nic więcej. Oho. Ja wiem, z czego to się bije, że pewnie jakaś specyfika renderowania tego obszaru. Że przybije jakieś światło. Ha, teraz tak, czy te kostki zostają cień? Jak kostunia wypadnie? No rzuca, dynamiczne. Mm. Tak, tak. Czy teraz jest R T X włączony czy wyłączony? Jak nie widać różnicy, no to znaczy, że ten gra w robienie schodów. No tak, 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 to ja nie kryję. To. Deszcz jest zrypany na pewno. Tak, bo pada deszcz, jest jasno. Tak, czy oni mówili, że to jest oczywiście wersja beta, alfa, niewypalona totalnie. No ale to prawda. Nie wiem, jak jeszcze odblokować F P S, żeby było te pięćset klatek na sekundę. Więc to jest dużo porażek w tym, tym Minecrafcie. Ale jest słodki, no. A, Bron mówi, że w zwykłym też się czasami klocek nie załadować. Okej, rozumiem, Bron, dobra, dzięki. Czy to nie jest wina R T X-a, tylko bardziej silnika gry?